Witam Państwa na następnej lekcji. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak upiększyć bardzo piękny kamień, na przykład taki agat, jak tutaj, pięknie ozdobiony koralikami metodą haftu koralikowego. To jest zwykły kryształ górski, ale też bardzo piękny. Wybrałam troszeczkę mniejszy, żeby była łatwiej do pokazania praca. Nawlekamy nitkę, nitkę na igłę. Zawsze to jest bardzo mocna. Pamiętamy, żeby używać najmocniejszych nici do takiego nawlekania, obrabiania kamienia, ponieważ będziemy bardzo ściskać swoją pracę, żeby ona, koraliki układały się równo. Zazwyczaj to są kamienie naturalne, nieregularnych kształtów i musimy bardzo mocno ścisnąć taką pracę, żeby koraliki bardzo równo się ułożyły. Nabieramy na nić tyle koralików, zawsze pamiętamy, żeby jednak było ich parzysta ilość, tyle koralików, żeby okolić taką, taki kamień albo taką pracę, którą będziemy robić. Zazwyczaj robimy z nich, z takich koralików kółeczko. Ja to pokażę, jak to y, zrobić. Nawlekamy tyle koralików na swoją pracę, na swoją nić, żeby koralików było y, y, parzysta ilość, pamiętamy, bo tak robić y, jest wtedy łatwiej. Tak zwanym, tak zwaną wtedy robi się metodą parzystą, a rodzaj robienia, obrabiania tych y, kamieni to jest metoda P J. Parzysta metoda P J-em obrabiania koralikami. Często używany taki termin w takich gazetach właśnie do y, obrabiania, y, pokazujących wzory do obrabiania kamieni. O właśnie, tak to wygląda. W przymiarce oczywiście. Już prawie koniec. Mamy. Idealnie. Teraz policzymy, czy jest ich parzysta ilość.
pięćdziesiąt. Ale pamiętamy też o tym, że pracę będziemy bardzo ściskać, więc zawsze troszeczkę luźniejszą sobie pracę musimy zrobić. Nabieramy jeszcze dodatkowo dwa koraliki, żeby było parzyście. Odkładamy naszego kamyczka, robimy porządek sobie na stole. Taką yy, pracę naszą z troszeczkę yy, dużą ilością nitki zamykamy w kółeczko w taki sposób, że z drugiego końca naszej pracy przekładamy igłę z nicią jeszcze raz i zamykamy w kółeczko. Tu pracy jeszcze nie ściskamy, bo by nam koraliki wszystkie uciekły na końcu, a tylko zamykamy w kółeczko. Troszeczkę nitki sobie zostawiamy do trzymania i dalej zamykamy w kółeczko. Tutaj możemy troszeczkę sobie y, ścisnąć już, żeby te koraliki się troszkę ułożyły. Takie kółeczko właśnie. Proszę bardzo. Kamyczek nam idealnie do tego pasuje. Wręcz jest troszeczkę jeszcze luźny. Ściskamy jeszcze się da. Wtedy koraliki ładnie się układają. Tak na początku praca wygląda. Ale jeszcze ją odkładamy. Bierzemy nasze kółeczko z koralikami, tak na palec. Nabieramy jednego koralika na igłę i przeszywamy, o tutaj Państwo muszą zobaczyć sobie, gdzie nam wystaje nitka, z którego koralika nam wystaje nitka. I ten nabrany koralik nie wszywamy w tego y, obok koralika za nitką, pierwszy koralik za nitką, tylko w następny. Wszywamy go w co drugi.
Wszyty pierwszy, on się układa w taki sposób. O. Ja pokażę, jak wszyć drugi. Drugi koralik wszywamy nie w pierwszy koralik z wystającą nitką, nie w ten, a w następny. W co drugi. Proszę bardzo. Tak wygląda już pierwszy nasz rządek. Następnie i dalej. Praca bardzo mozolna, ale bardzo efektowna. Nie musimy pilnować, żeby tutaj koraliki, o tak jak tutaj, równo jakoś się układały, bo to pierwszy rządek jest na razie. Musimy pilnować przy następnych rządkach, przy drugim już trzecim. Natomiast tutaj zawsze trzeba pamiętać, żeby jednak wbijać co drugi koralik, żeby nie spruć sobie pracy na samym początku. No, za-, mamy już trzy rzędy. Pamiętamy, że w każdym y, musimy y, przeszywać co drugi koralik. I chciałabym pokazać tutaj już, y, jak przechodzi się z trzeciego rzędu w czwarty. Przechodzimy, mamy tu miejsce na koralik. Nitka jest z koralika wychodzi. Miejsce na koralik. Przechodzimy igłą w ten koralik i w następny z rzędu. I przeszywamy. Koralik ładnie się ułożył, nie widać miejsca przeszycia. I mamy następny rząd. Następny rząd możemy robić z innego już, yy, z innej średnicy yy, koralików, żeby yy, ładnie one okoliły, zamknęły nam ten kamyczek. Widzi, widać, że już na kamyczku, jak się ułoży to nasze yy, koralikowe dzieło, ono ładnie już ściska ten kamień i tu już trzeba robić koralikiem następny rząd, ale troszeczkę mniejszym. I znowu yy, wkładamy koralik w te miejsca puste i ładnie ściśnie nam na kamieniu się wzorek. Wtedy z tego naszego kółeczka, z tego koralikowego naszego dzieła kamień nie wypadnie, bo ściskamy tym mniejszym koralikiem z jednej i z drugiej strony. Ja pokażę teraz mniejszym koralikiem, jak zrobić Czwarty rząd. Koralik numer jedenaście. Wszywamy koralik w miejsce co drugi. I widać, że on już jest mniejszy. On będzie nam w każdym miejscu tego rzędu pomniejszał naszą pracę. I wszywamy. Co drugi. Tak wygląda nasza praca. Koralik mniejszy i wchodzi nam w to miejsce między koralikami. Przechodzimy do następnego etapu. Zrobiłam dwa rządki i widzimy, że ładnie praca nam się zawęziła. Przymierzamy sobie do swojego kamienia. Widać, że powstał taki y, koszyczek z tej naszej pracy, który ładnie nam y, kamień już ścisnął z jednej strony. Teraz będziemy przechodzić, pokażę, jak y, przejść na drugą stronę kamienia. Tak wygląda jego druga strona. Trzeba y, analogicznie zrobić y, tak jak na poprzedniej stronie, między duże koraliki powklejać, powszywać małe. I też zrobimy dwa rządki, tak samo jak z tej strony pracy. Pokażę, jak przejść nitką na drugą stronę pracy. Przechodzimy, o, widzimy, skąd nitka wychodzi. Przechodzimy do y, tego koralika z poprzedniego rzędu i cofamy się nitką. Zawsze w koralik z poprzedniego rzędu. I cofamy się koralikiem, y, nitką w koralik z poprzedniego rzędu. Zawsze cofając się w koralik z poprzedniego rzędu. I jesteśmy w rzędzie następnym z drugiej strony pracy. Chowamy sobie tą nitkę początkującą naszą. Jesteśmy z drugiej strony pracy i analogicznie wszywamy się koralikiem, tak jak powiedziałam wcześniej, w miejsca, gdzie jest koralik między koralikami. O, tu. Przechodzimy do następnego etapu. Już mamy drugi rządek. Zaczynamy drugi rządek. Wkładamy nasz kamyczek do tego koszyczka.
Pracę troszeczkę już ściskamy. Ściskamy, ściskamy. Koraliki ładnie się nam układają. Nabieramy koralik, wkładamy go tak jak poprzednio, zawsze w miejsce między koralikami, w co drugi koralik, zawsze w miejsce między koralikami, ale tu już ściskamy troszkę pracę. O, ściskamy, ściskamy, żeby nam kamyk nie wypadał. Robi się z jednej i z drugiej strony taki koszyczek. Proszę bardzo. Troszkę trzeba się pogimnastykować, żeby kamień trzymać i żeby kamień nie wypadał. Mamy już trzy rzędy wokół kamienia oplecione. Ściskamy swoją pracę nitką ładnie wzdłuż naszej robienia naszej pracy. Ściskamy, ściskamy. Robił się piękny koszyczek. Z jednej i z drugiej strony ładnie nam okala mocno kamień. Można pracę zostawiać w taki sposób. Można dodatkowo jeszcze y, ozdabiać pracę mniejszymi koralikami. Jak kończy się taką pracę, bardzo długo przeszywa się y, pozostałą nitką y, pracę w taki sposób, że zawsze y, y, patrzy się, z której strony wychodzi koralik. Jak z tego koralika wychodzi nam nitka, to cofamy się y, igłą, wbijając, y, przeszywając y, do, zawsze do tyłu. Przeszywamy zawsze do tyłu, tak żeby i nitka się schowała i żeby z pracy nam te ostatnie koraliki nie uciekły. Końcówki tych niteczek y, nigdy nie obcinamy do końca, a przypalamy zapalniczką. Ona wtedy ładnie się tam schowa. Jak robimy zawieszkę? Bierzemy sobie y, szczypczyki, kółeczko cieniutkie. Możemy od razu to kółeczko przewlekać przez najgrubszy koralik w pierwszym rządku. Proszę bardzo, wyszukujemy sobie takie miejsce dla nas odpowiednie. Przekładamy ten koralik przez kółeczko. Zamykamy kółeczko i mamy ładną zawieszkę. Piękną. Proszę bardzo.
Na tym etapie możemy pracę zakończyć. Na łańcuszku powiesić sobie kamyczek. Możemy też dodatkowo jeszcze ozdabiać swoją pracę. Tu mam taką pracę zaczętą, gdzie yy, yy, widać kamień z jednej i z drugiej strony. I dodatkowo możemy jeszcze ozdabiać mniejszymi koralikami. Ja to robię zazwyczaj piętnastkami. Tak wyglądają na przykład dodatkowo ozdobione elementy z mniejszych koralików. Robiłam taką koroneczkę, widać ją może tutaj bardziej. I na tym etapie chciałam zakończyć lekcję dzisiejszą. Dziękuję bardzo, zapraszam na następną lekcję.